Cześć, witajcie na kanale Swojskie Klimaty. Dzisiaj będzie odcinek o niewiadówce. Pokażę Wam, jak tanim kosztem i metodą domową wyremontować taką niewiadówkę. Jak widzicie, da się to zrobić nawet w warunkach polowych. Także pokażę Wam, jak z takiego brzydkiego tyłu, który tutaj widzicie na załączonym obrazku. Zobaczcie. Mam nadzieję, że dobrze widać. Zrobić, drodzy Państwo, taki piękny przód. I naprawdę nie jest to trudne, ale wymaga sporo pracy. Dlatego pokażę Wam to krok po kroku. Zobaczcie, mamy tutaj widoczne przebarwienia skorupy, pęknięcia, o tak zwane pajączki. Tutaj są już rozszlifowane, ale jak i czym to zrobić, zaraz Wam pokażę. Otóż dwa podstawowe narzędzia, jakie potrzebujecie, to jakaś szlifierka. Mamy tu zwykłego Parkside'a oraz jakiś dremel, urządzenie wielofunkcyjne, czy coś w tym stylu, byleby dało się założyć taką końcówkę. Dlaczego? Zaraz zobaczycie. Jak tego używać i gdzie, też Wam pokażę. Ale zacznijmy od szlifierki.
Pokażę Wam na przykładzie tej ściany, bo tutaj jest przykładowy pajączek zaszpachlowany, wcześniej rozszlifowany. A dlaczego on jest rozszlifowany i szpachlowany, a nie tylko po prostu powierzchnia wygładzona? To zaraz Wam pokażę. Przyjrzyjcie się tej ścianie tutaj, jak wygląda. Tutaj macie tego pajączka. I zobaczcie, weźmiemy sobie szlifierkę. Zrobię to na kawałku, żebyście po prostu widzieli i przy okazji tego pajączka. Obroty niezbyt szybkie, żeby nie przypalić żelkotu. Pamiętajcie o tym. A tak, nie włączyłem sobie prądu. Dajcie mi chwilę. No to jedziemy z tematem. Dobra, myślę, że tyle na początek wystarczy, żeby Wam pokazać, o co chodzi. Zobaczcie. Tu jest powierzchnia wyszlifowana. Widzicie różnicę? To wszystko zniknęło. Tutaj mamy gładko. I pajączek, który był rozszlifowany, później zaszpachlowany, też jest gładki. Rozszlifowujemy je tym drymerem, czy drymelem. Robimy całe takie rowki po każdym pęknięciu. Ja Wam zresztą zaraz pokażę. A dlaczego to jest takie ważne? Bo ktoś może powiedzieć, a przejadę z góry szlifierką i będzie dobre. No nie będzie. Jak się przyjrzycie, bo ja też to robię pierwszy raz i się uczę. Tutaj z przodu, ja nie wiem, czy kamera to uchwyci, no ale spróbujmy. Tutaj był w tym miejscu pajączek, którego nie rozszlifowałem, po prostu został zamalowany. One zawsze Wam wyjdą, prędzej czy później Wam wyjdą. On jest w tym miejscu, tutaj. O, teraz widać, widzę, że na kamerze widać. Widzicie te kreski? To jest pajączek taki, jak macie tutaj. Został lekko z góry powierzchownie przeszlifowany i zamalowany.
Tego pół metra od przyczepy stojąc już nie widać, ale jak ktoś z Was jest estetą i chce to zrobić porządnie, no to każdy taki pajączek, każda rysa musi być niestety rozszlifowana, bo jak tego nie zrobicie, to odwdzięczy się Wam po malowaniu. I takie jak tutaj, te głębsze rysy ja wypełniam szpachlówką z włóknem szklanym, szlifuję, a później, jak widać tutaj, szpachlówką już finiszem robimy efekt finalny. Tutaj w tym miejscu <clears throat> specjalnie nie dojechałem do końca tych rys, tych pęknięć pajączków, żeby Wam pokazać, co się pod tym kryje. Zobaczcie. Przeszlifowaliśmy sobie kawałek. I zobaczcie, pomimo że zdjęliśmy tą górną warstwę, no wyostrz. Dasz radę wyostrzyć? Widzicie w tej rysie? To pęknięcie nadal jest tutaj głęboko, głęboko. Także tak czy tak, trzeba to rozszlifować do samej skorupy i wtedy macie pewność, że ten pajączek Wam to pęknięcie dalej nie wyjdzie. Tutaj doskonale widać, że ono jest głęboko aż do samej skorupy. Także drzemy, tak jak tutaj, nie przejmujemy się, bo to Wam wyjdzie, pójdzie dalej, no i to jest naprawdę masa roboty, później malowanie i no szkoda Waszej pracy po prostu, nie? Trzeba to zrobić raz, a porządnie, bo efekt będzie taki jak na tym jednym pajączku z przodu. Tam był dokładnie taki. Także widzicie, nauczony błędami, rozszlifowany do zera i zaraz sobie go zaszpachlujemy. Jeszcze jedna bardzo ważna rzecz. Przed szpachlowaniem trzeba odtłuścić powierzchnię. Ja użyłam takiego zmywacza silikonu. Taki został mi polecony na grupie. Trzeba taką powierzchnię sobie dobrze odtłuścić. Około najlepiej też.
I dopiero na tak wyczyszczoną powierzchnię możecie sobie rozrabiać szpachlówkę. Na tych prostych powierzchniach, takich jak tu, ja robię samą tą szpachlówką finiszem. Ona jest łatwiejsza w nakładaniu niż ta z żywicą. Trzyma się dobrze. A tak jak tutaj na tych brzegach, te załamania, to jadę wszystko tą szpachlówką z włóknem szklanym. No to co, rozrabiamy szpachlę i na przykładzie tego pajączka Wam pokażę, jak to powinno wyglądać. Słuchajcie, każdy, kto chociaż raz w życiu w domu coś gipsował, szlifował, poradzi sobie ze szpachlowaniem bez problemu. Z tą różnicą, że szpachlę macie po prostu dwuskładnikową. Macie szpachlówkę i utwardzacz, i tu tylko bardzo ważne, żeby zachować sobie proporcje. Jak ktoś się nie czuje pewnie, wycisnąć sobie tubkę na przykład na 4 części, podzielić szpachlówkę na 4 części i w takich proporcjach na 4 razy sobie to rozmieszać. Wtedy macie pewność, że proporcje będą dobre. Pokażę Wam taki patent, bo tutaj już część tej szpachlówki zużyłem, więc dzielimy sobie to na raz, dwa, trzy części. Wyciągamy sobie 1/3 tutaj. Mam nadzieję, że tam widać. W tym momencie jeszcze nic Wam się z tym nie stanie. I bierzecie sobie ten utwardzacz i też wyciskacie sobie go tutaj, możecie na nakrętkę. <clears throat> Widać? Widać. I też podzielimy sobie to na raz, dwa, trzy równe części. O, tak, tak, tak. Wszystko wyszło? Dobrze. I teraz jedną z tej części sobie zabieramy. Powiedzmy, że tą. I od tego momentu już powinniście się śpieszyć. Należy to bardzo dobrze wymieszać, żeby uzyskać jednolity kolor.
Pamiętajcie, ja nie jestem profesjonalistą, sam się tego nauczyłem. Sam. Oczywiście z YouTube'a, z instrukcji, z oglądania innych, jak to robią. I teraz jak najszybciej, bo ona zacznie już wiązać. <clears throat> Bierzecie sobie szpachelkę. Są takie specjalne. I jedziemy z tematem. Może przybliżę. Wiem, że tutaj tracę czas na obsługę kamery, no ale to jest dla Was, tak? <clears throat> Bierzemy sobie tą szpachlę i starannie wypełniamy dziury. Oczywiście nie przejmujcie się, jak coś Wam gdzieś nie wejdzie, coś wyjdzie, coś wypłynie, bo to później szlifujemy i robimy jeszcze raz. Rzadko kiedy udaje się za pierwszym razem tak po prostu szpachlą zaciągnąć, żeby było na tip-top. Nie dawajcie też zbyt dużego naddatku, bo to później odbije się na Was przy szlifowaniu. Będzie więcej szlifowania i zajmie Wam to o wiele więcej czasu. Także pośpiech tu jest wskazany tylko przy <clears throat> nakładaniu tej szpachli. Starajcie się właśnie w różne strony, żeby pozbyć się tego powietrza, które tam wchodzi. Ale starajcie się też większość tej szpachli tą szpachelką zebrać. Nie zostawić sobie takich, wiecie, brzydko mówiąc, smarków, tak? Bo to później będzie dla Was problem w szlifowaniu. Widzicie, w tym momencie to było bez cięcia, ona już gęstnieje. Już czuję, że robi się gęsta. Jak poczujecie, że już się Wam tak zbiera po prostu pod szpachelką, jak gęsta plastelina, to odpuśćcie temat. Zacznie się Wam rozciągać i narobicie sobie więcej szkody niż pożytku.
Tak. Widzicie, ona już się tak fajnie nie ściąga. Zaczyna się Wam ciągnąć. Więc ostatni przejazd, że tak powiem. I odpuszczamy dalsze nakładanie, żeby sobie nie narobić dziadostwa. Z góry sobie te naddatki jeszcze możecie lekko ściągnąć. A, tu mam jeszcze jeden z drugiej strony. No i tyle, kochani. <clears throat> Tak to wygląda. O, jeszcze jeden tutaj został ukryty. Pęknięcie. Zostawiamy. Czekamy 15-20 minut i szlifujemy. Widzicie, tą szpachlę też trochę wciąga, nie? To nie jest tak, że raz, kurczę, położycie i jest po temacie. No nie. Za fajnie by było. Widzicie, jadę raz w jedną, raz w drugą, bo tam się pojawiają pęcherzyki powietrza, żeby je rozprowadzić. O, widzicie, jak już się zaciąga później? No, także zostawiamy to już w spokoju. Minęło pół godziny. Zanosi się na deszcz, więc chciałbym to jeszcze oszlifować. Nie bójcie się, jak szpachla wyschnie, to deszcz już jej nic nie zrobi. Ale chcę Wam zdążyć dokończyć ten odcinek. <clears throat> Teraz bierzemy naszą szlifereczkę, obroty na 4 z 8 i delikatnie sobie to szlifujemy. Ja używam papieru na ten szlif 180. Znowu jestem bez prądu, no. Ładowałem w międzyczasie telefon, więc wybaczcie.
Witam Was po 10 minutach. Tutaj akurat udało się za pierwszym razem osiągnąć idealną gładkość. Tak, 10 minut trwało to szlifowanie. Dlatego mówię, nie przesadzajcie ze szpachlą, bo się wykończycie po prostu, nie? Mamy idealnie gładko, nie zostały żadne dziurki. Ktoś ma dobrą rękę, to od razu by wyczuł, że coś jest nie tak. Żadnych rowków, żadnych farfocli. I to już jest gotowy kawałek pod malowanie. No to teraz wyobraźcie sobie, ile czasu zajmie ta strona. Tutaj troszkę już widzę, że za dużo dałem tej szpachli. Także będzie długa przeprawa. Ale to naprawdę jest nic trudnego, jeżeli tylko macie cierpliwość, jakieś narzędzie, odrobinę chęci do pracy. No i każdy, kto się za to weźmie, zrozumie, dlaczego ceny u lakierników, blacharzy są takie, a nie inne. No czas, czas i jeszcze raz czas, a wiadomo, że dla każdego jest cenny. Także ja sobie to dokończę i później pokażę Wam efekt finalny tych dwóch, trzech miejsc, które ze mną zrobiliście tutaj. No, ta druga strona zajęła mi trochę dłużej, jakieś 25 minut. Teraz wyszło słońce. Nie wiem, czy dla mnie to gorzej, bo słabo widzę przez telefon, ale pokazuję Wam teraz. Widzicie te białe ślady? No tu już nie poszło tak fajnie. Te białe ślady to pył, który się zebrał właśnie w niewypełnionych miejscach. Czyli to musimy punktowo sobie poprawić. Ale to naprawdę odrobinka szpachli tylko w te miejsca i szlifujemy jeszcze raz. Po prostu tam nam szpachla nie weszła. Ale to już drugi raz i będzie załatwione. Natomiast tu mamy temat gotowy. No i oczywiście zanim położycie drugą warstwę szpachli, te same czynności, czyli odtłuszczacie sobie powierzchnię, czekacie aż odparuje, dopiero szpachla i szlifowanie. No i to chyba tyle z podstaw kładzenia szpachli na przyczepę, tak? Żeby ten odcinek nie był za długi, to ja sobie cały ten tył skończę. Aha, żeby nie było tak kolorowo, że tylko maszynka, to na przykład takie miejsce jak tutaj.
Te zagięcia, te rogi, no to wszystko trzeba już ręcznie jechać papierem ściernym. No i ciężko się je też maluje, żeby nie zrobić zacieków, a trochę tych rogów tu mam. Tutaj trzeba będzie wszystko wyprowadzić. Ktoś to kiedyś próbował jakoś ratować, szpachlować, nie wiadomo czym. Tu niezła pajęczyna. Ten pajączek też tu jest widać gołym okiem, do poprawy jeszcze raz. Natomiast ten wyszedł idealnie. No co ja wam powiem, czas, dobre chęci i wszystko będzie dobrze. Jeszcze wam pokażę na przykładzie drzwi, bo na drzwiach tak naprawdę się uczyłem. Nie zwracałem uwagi na takie niedopatrzenia. No i zobaczcie sobie. Widzicie to miejsce? Akurat tu nie poprawiłem szpachli. Czy tutaj w tym miejscu. To wam wszystko wyjdzie. O, tu jeszcze jakaś rysa. To wam wszystko wyjdzie z podwójną siłą, jeżeli się nie przyłożycie. No. Ja się dopiero uczę, drzwi były pierwsze. Przód był drugi, wyszedł mi już o wiele lepiej. Bakista też jest zrobiona. Jak ktoś chce zobaczyć, jak ona wyglądała wcześniej, dam wam na końcu tego filmu link, jak kupiliśmy tą przyczepę. I wtedy najlepiej zobaczycie sobie zmiany, jakie tutaj zaszły. Także polecam tamten film. A w kolejnym odcinku pokażę wam, jak to pomalować wałkiem. Bez pistoletu, w polowych warunkach, po prostu wałkiem, żeby wyszło super. Także kto nie subskrybuje, a jest ciekawy, zapraszam, nie zmuszam, ale myślę, że będzie tu ciekawie, bo jeszcze wiele setek godzin pracy z tą przyczepką. Jeszcze wnętrze i dużo, dużo innych bajerów, także dużo zobaczycie, może czegoś się nauczycie. Polecam i ja tu zostaję walczyć dalej z tą szpachlą. Także trzymajcie się i do zobaczenia w kolejnym filmie.